Czy kiedykolwiek rozbiłeś jajko i zastanawiałeś się, czy trzymasz w ręku klucz do uwolnienia ukrytego potencjału swojego organizmu? Od lat jajka są przedmiotem gorącej debaty na temat zdrowia, raz chwalone jako superfood, a raz piętnowane jako przyczyna zawałów serca. A co jeśli powiem Ci, że spożywanie zaledwie dwóch jajek dziennie może radykalnie zmienić Twoje zdrowie w sposób, którego nigdy byś sobie nie wyobrażał? W tym filmie ujawnimy szokującą prawdę o jajkach, o której przemysł spożywczy nie chce, abyś wiedział. Zagłębimy się w najnowsze badania naukowe, które pokazują, jak ten prosty, codzienny nawyk może pobudzić mózg, wzmocnić serce i wypełnić organizm energią. Ale uwaga, nie wszystkie skutki są pozytywne, a niektóre z naszych odkryć mogą na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje śniadanie. Przygotuj się na niesamowitą podróż przez złożone systemy Twojego organizmu, podczas której odkryjemy sekrety ukryte w tych skromnych owalnych jajkach. Pod koniec tego filmu dowiesz się dokładnie, jak wykorzystać pełną moc jajek, aby zrewolucjonizować swoje zdrowie. Ale najpierw pozwól, że zadam Ci pytanie. Czy jesteś wystarczająco odważny, aby poznać prawdę o tym, co naprawdę dzieje się, gdy codziennie jesz dwa jajka? Bądź na bieżąco, ponieważ odpowiedź może zburzyć wszystko, co sądziłeś o odżywianiu. Te dwa jajka, które jesz każdego ranka. Czy są tylko śniadaniem, czy mogą wywołać potężne zmiany w Twoim organizmie? Dzisiaj odliczamy od 13 do 1, aby ujawnić niesamowity wpływ jajek na Twoje zdrowie. Od promiennej skóry po większą koncentrację, silniejsze mięśnie i dłuższe życie. To, czego się dowiesz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje posiłki. Gotowy, aby odkryć prawdę? Zacznijmy. Informacje zawarte w tym filmie mają charakter wyłącznie edukacyjny. Zostały zebrane z otwartych źródeł i nie zastępują porady medycznej. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości dotyczących zdrowia, skonsultuj się z lekarzem. Po zasubskrybowaniu kanału daj nam znać, skąd oglądasz nasze filmy i nie zapomnij włączyć powiadomień. Chętnie Cię poznamy. Numer 13. Skarb w skorupce. Dlaczego jajka są tak bogate w składniki odżywcze? Jajka są często nazywane superfood i nie bez powodu. Każde z nich jest kopalnią niezbędnych składników odżywczych potrzebnych do funkcjonowania organizmu. Spożywanie dwóch jaj dziennie zapewnia kompletny pakiet zdrowotny. Duże jaja zawierają średnio około 6 gramów wysokiej jakości białka, bogatego we wszystkie niezbędne aminokwasy budujące i naprawiające tkanki, w tym mięśnie, skórę, włosy i komórki odpornościowe, które są zależne od tych białek. Co zadziwiające, jedno jajko ma tylko 78 kalorii, a mimo to zawiera wszystkie te wartościowe składniki. Oprócz białka jaja są bogate w ważne witaminy.
Witamina A wspomaga funkcjonowanie układu odpornościowego i wzrok. Dobra dawka witaminy B12 jest niezbędna dla rozwoju mózgu i produkcji czerwonych krwinek. Jaja zawierają również naturalny przeciwutleniacz, witaminę E oraz witaminę D, która jest niezbędna dla mocnych kości i wchłaniania wapnia. Często pomijana witamina K pomaga w krzepnięciu krwi i utrzymaniu kości w dobrej kondycji. Jaja dostarczają również minerałów, takich jak fosfor, który wzmacnia zęby i kości, oraz selen, silny przeciwutleniacz chroniący komórki przed uszkodzeniami. Nie można pominąć choliny, składnika odżywczego niezbędnego dla integralności komórek i funkcjonowania mózgu, którego głównym naturalnym źródłem są właśnie jaja. Jaja są bez wątpienia skarbem natury, jednak wciąż pozostaje wiele do odkrycia. Numer 12. Związek między zdrowiem serca a jajami. Przez długi czas uważano, że wysoka zawartość cholesterolu w jajach jest szkodliwa dla zdrowia serca. Jednak dzięki postępom nauki mamy obecnie bardziej złożone zrozumienie związku między jajami a zdrowiem serca. Według najnowszych badań cholesterol zawarty w pożywieniu ma zazwyczaj niewielki wpływ na podwyższenie poziomu LDL, czyli złego cholesterolu we krwi u większości zdrowych osób, mimo że żółtko zawiera cholesterol. Zwiększenie spożycia cholesterolu w pożywieniu zazwyczaj powoduje zmniejszenie naturalnej produkcji cholesterolu w organizmie. Ponadto jajka mogą zwiększać poziom HDL, czyli dobrego cholesterolu, który pomaga wątrobie w usuwaniu nadmiaru cholesterolu z tętnic. Może to zmniejszyć ryzyko choroby wieńcowej serca i poprawić zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Ponadto luteina i zeaksantyna, dwa przeciwutleniacze występujące w jajach, zmniejszają stres oksydacyjny i stany zapalne, które są dwoma ważnymi czynnikami w rozwoju chorób serca. Dodatkowo równowaga lipidowa i zdrowie naczyń krwionośnych są wspierane przez obecność dobrych tłuszczów, takich jak jednonienasycone i wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Według badań spożywanie do jednego jajka dziennie może zmniejszyć ryzyko problemów z sercem u zdrowych osób. W niektórych sytuacjach spożywanie dwóch jaj dziennie może być bezpieczne, o ile stanowi część zbilansowanej diety. Aby ustalić odpowiedni poziom, szukasz mocnych paznokci, jędrnej skóry i lśniących włosów. Te produkty spożywcze dostarczają różnorodnych składników odżywczych, które są niezbędne dla wewnętrznego piękna. Produkcja keratyny, niezbędnej dla struktury włosów i paznokci, zależy od białka zawartego w jajkach. Niewystarczające spożycie białka może skutkować słabszymi, cieńszymi włosami, a nawet ich wypadaniem. Spożywanie dwóch jaj dziennie gwarantuje wystarczającą ilość tego ważnego składnika odżywczego.
Biotyna, znana również jako witamina B7, występuje w jajkach w dużych ilościach i jest znana z tego, że wzmacnia włosy i paznokcie oraz poprawia zdrowie skóry. Wbrew powszechnemu przekonaniu większość biotyny znajduje się w żółtku. Jajka zawierają witaminę A, która wspomaga produkcję sebum i odnowę komórek, nawilżając skórę i chroniąc włosy przed wysuszeniem. Minerały takie jak cynk i selen, jako przeciwutleniacze, zwalczają wolne rodniki, które przyspieszają proces starzenia się skóry. Dodatkowo cholina pomaga utrzymać strukturę komórkową skóry i odżywia mózg, nadając cerze bardziej młodzieńczy wygląd. Spożywanie dwóch jaj dziennie ma bezpośredni wpływ na wydajność fizyczną, poprawiając zarówno wygląd zewnętrzny, jak i zdrowie wewnętrzne. Numer 10. Jajka dla naturalnego wzrostu mięśni. Nie bez powodu jajka są powszechną częścią diety kulturystów i sportowców. Jajka są bogate w kompletne białko, które jest niezbędne do rozwoju zdrowej masy mięśniowej. W każdym jajku znajduje się około 6 gramów wysokiej jakości białka, które zawiera wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów, których organizm nie jest w stanie sam wytworzyć. Niezbędny aminokwas zwany leucyną bezpośrednio wspomaga syntezę białek mięśniowych, co pomaga w wzroście i regeneracji po wysiłku fizycznym. Organizm skutecznie wchłania i wykorzystuje składniki odżywcze zawarte w jajkach dzięki ich wysokiej biodostępności i łatwości trawienia, szczególnie po wysiłku fizycznym, kiedy wchłanianie składników odżywczych jest największe. Oprócz białka jaja dostarczają minerałów, takich jak żelazo i fosfor, które są niezbędne do funkcjonowania mięśni, oraz witamin z grupy B, które wspomagają syntezę energii. Jaja zawierają witaminę D, która jest szczególnie ważna dla zachowania masy mięśniowej, zwłaszcza u osób starszych. Jaja są dobrym wyborem dietetycznym, niezależnie od tego, czy Twoim celem jest przyrost masy mięśniowej, poprawa wyników podczas ćwiczeń, czy utrzymanie siły mięśniowej przez długi czas. Numer 9. Jaja. Klucz do długiego życia. Nieoczekiwanie jajka mogą przyczynić się do realizacji powszechnego celu, jakim jest długie i satysfakcjonujące życie. Jajka są bogatym źródłem składników odżywczych, które mogą wpływać na długowieczność, ale często są pomijane. Badania pokazują, że dieta bogata w przeciwutleniacze, zdrowe tłuszcze i wysokiej jakości białka wiąże się ze zmniejszeniem ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, cukrzycy typu 2, a nawet niektórych rodzajów nowotworów. Te zdrowe składniki znajdują się w jajach, gdzie cholina zmniejsza ryzyko zaburzeń metabolicznych, promując zdrowie mózgu i zapobiegając gromadzeniu się tłuszczów w wątrobie.
Oprócz poprawy zdrowia oczu, luteina i zeaksantyna zmniejszają również ciche stany zapalne, które przyspieszają starzenie się komórek. Kolejną zaletą spożywania jaj jest to, że zachowują one masę mięśniową, ponieważ sarkopenia, czyli utrata masy mięśniowej związana z wiekiem, może prowadzić do upadków i zmniejszenia samodzielności. Spożywanie białek jaj zachowuje masę i funkcję mięśni. Ponadto przeciwutleniacze zawarte w jajach zapobiegają stresowi oksydacyjnemu, który jest głównym czynnikiem przyczyniającym się do przedwczesnego starzenia się, minimalizując uszkodzenia komórek i poprawiając długoterminowy stan zdrowia. Zbilansowana dieta, która obejmuje 2 jajka dziennie, może mieć znaczący wpływ na długoterminowy stan zdrowia. Po ósme, chcesz schudnąć bez odmawiania sobie jedzenia? Dowiedz się, jak jajka mogą Ci w tym pomóc. Dla każdego, kto próbował odchudzania, kontrolowanie głodu jest dość trudne. Bogate w wysokiej jakości białko jajka mogą być rewolucyjnym rozwiązaniem. Zapewniają uczucie sytości na wiele godzin. 2 jajka na śniadanie zapewniają długotrwałą energię, ponieważ białka wytwarzają hormony, takie jak peptyd i siktokinina, które zwiększają uczucie sytości. Ponadto rozkład białek wymaga więcej energii i sprzyja spalaniu kalorii. Jest to efekt termiczny pożywienia. Śniadania z jajkami ograniczają podjadanie i apetyt na wysokokaloryczne potrawy. Badania wskazują, że dzięki temu spożycie kalorii w ciągu dnia jest mniejsze. Jajka są pożywne, ale mają niską kaloryczność. 2 duże jajka mają około 156 kalorii, głównie z białek i dobrych tłuszczów. Zdrowa utrata wagi znacznie skorzystałaby na tym wysokim stosunku wartości odżywczych do kalorii. W połączeniu z warzywami, awokado lub płatkami owsianymi jajka tworzą zbilansowane posiłki, które pomagają ustabilizować poziom cukru we krwi, zapobiegają skokom insuliny i ograniczają EMO kolejnych pokoleń. 2 przeciwutleniacze absolutnie niezbędne dla zdrowia oczu. Luteina i zeaksantyna występują w dużych ilościach w jajach. Znajdują się w żółtku. Bezpośrednio chronią siatkówkę przed uszkodzeniami spowodowanymi światłem, filtrując niebezpieczne światło niebieskie z ekranów i światła słonecznego, zmniejszając w ten sposób ryzyko uszkodzenia plamki żółtej. Neutralizują również rodniki powodujące starzenie się komórek oka. Badania łączą regularne spożywanie przeciwutleniaczy ze zmniejszeniem liczby przypadków zwyrodnienia plamki żółtej związanego z wiekiem, które jest główną przyczyną utraty wzroku u osób starszych, ponieważ przeciwutleniacze chronią soczewkę przed stresem. Jajka pomagają również zapobiegać zaćmie. Rodopsyna, niezbędna do widzenia w słabym świetle, jest wytwarzana w jajkach z witaminy A.
Jej niedobór może powodować ślepotę nocną i inne problemy z oczami. Spożywanie dwóch jajek dziennie jest podstawową i smaczną metodą długoterminowej pielęgnacji oczu, przynoszącą korzyści również innym częściom ciała. Numer 6. Pokarm dla mózgu. Jak jajka wspomagają pamięć i koncentrację. Masz problemy z zapamiętywaniem kluczowych faktów lub koncentracją? Twój mózg może być głodny składników odżywczych, a jajka je zawierają. Często niedoceniane, ale niezbędne dla komórek mózgowych. Cholina napędza syntezę acetylocholiny, neuroprzekaźnika niezbędnego dla pamięci, uczenia się i kontroli nastroju. Bez wystarczającej ilości choliny cierpi neurotransmisja. Dwa jajka dostarczają około 125 mg choliny, co pokrywa znaczną część dziennego zalecanego spożycia. 400 mg dla kobiet, 550 mg dla mężczyzn. Oprócz choliny jajka zawierają witaminy z grupy B, w tym B6, B9, kwas foliowy i B12, które są niezbędne dla funkcji neurologicznych, obniżając wysoki poziom homocysteiny związany z ryzykiem chorób neurodegeneracyjnych. Dzięki tym składnikom odżywczym kobiety w ciąży i karmiące piersią, zgodnie z zaleceniami lekarza oraz osoby dorosłe mogą poprawić zdrowie mózgu, a z czasem także pamięć i sprawność poznawczą. Oprócz poprawy pamięci i koncentracji, włączenie jajek do diety pomaga ciału i umysłowi. Po piąte, armia przeciwko chorobom. Jak jajka wzmacniają układ odpornościowy. Wzmocnienie układu odpornościowego jest absolutnie niezbędne w świecie pełnym wirusów i bakterii, a jajka mogą w tym bardzo pomóc. Dwa jajka dziennie dostarczają składników odżywczych, które działają jak środki obronne. Jednym z ważnych składników jest witamina A, która chroni integralność błon śluzowych nosa, ust i dróg oddechowych. To pierwsza linia obrony przed zarazkami. Jajka są również bogate w witaminę B12, która jest niezbędna do tworzenia i utrzymania komórek odpornościowych, w tym limfocytów, które wykrywają i niszczą zagrożenia dla organizmu. Kolejnym niezbędnym składnikiem jest selen, który wytwarza enzymy neutralizujące toksyny, kontroluje stany zapalne i zapewnia właściwości przeciwutleniające, chroniące komórki odpornościowe. Chociaż witamina D kojarzona jest głównie ze zdrowiem kości, ma ona bezpośredni wpływ na układ odpornościowy, równoważy reakcje zapalne i stymuluje peptydy przeciwbakteryjne zdolne do zwalczania niebezpiecznych bakterii. Chociaż żadna żywność nie jest cudownym lekarstwem, jajka wzbogacają zbilansowaną dietę i wspomagają funkcjonowanie innych układów organizmu, a także zapobiegają chorobom. Po czwarte, jajka mają niezwykły wpływ na kontrolę poziomu cukru we krwi. Kontrola poziomu cukru we krwi jest ważna nie tylko dla diabetyków, ale także dla wszystkich innych osób, które powinny unikać skoków i spadków energii oraz zmniejszać ryzyko wystąpienia chorób metabolicznych w przyszłości.
Zaskakującym sprzymierzeńcem w tym zakresie są jajka, które mają niemal zerowy indeks glikemiczny, co oznacza, że nie podnoszą poziomu glukozy, ponieważ składają się głównie z białka i dobrych tłuszczów o niskiej zawartości węglowodanów. Zapewnia to stałe uwalnianie energii i powolne trawienie, zwłaszcza podczas śniadania. Zjedzenie dwóch jajek pomaga utrzymać równowagę cukru we krwi przez cały dzień. W ten sposób obniżają poziom insuliny, która powoduje gromadzenie się tłuszczu i insulinooporność. Regularne spożywanie jajek zwiększa wrażliwość na insulinę, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą typu 2 i stanem przedcukrzycowym. Jajka zmniejszają również apetyt. Ograniczają więc spożycie wysoko przetworzonej i słodkiej żywności, która pogarsza problemy glikemiczne. W połączeniu z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak warzywa lub produkty pełnoziarniste, jajka pomagają ustabilizować poziom energii i zapobiegają gwałtownym wzrostom i spadkom. Poza tym jajka wspierają zdrowie serca, podczas gdy ty myślisz o poziomie cukru we krwi. Po trzecie, optymalizacja zalet odżywczych jajek. Sposób przygotowania jajek ma duży wpływ na to, jak dobrze wchłaniane są składniki odżywcze. Gotowanie jajek to doskonała metoda, która pozwala zachować żółtko bogate w witaminy A, D, E i K, a także ważne przeciwutleń codziennych posiłków. Jeśli przygotowuje się je z niewielką ilością masła lub oleju, jajecznica może być zdrowym posiłkiem. Zawierają więcej błonnika i witamin, gdy używa się oliwy z oliwek i dodaje warzywa, takie jak szpinak lub pomidory. Z drugiej strony, spożywanie surowych jaj zwiększa ryzyko zarażenia salmonellą i należy tego unikać, ponieważ awidyna zawarta w surowym białku jaj utrudnia wchłanianie biotyny. Pełne wartości odżywcze są gwarantowane, gdy jajka są przygotowywane w bezpieczny sposób. Po drugie, wybór i bezpieczeństwo jajek. Jakość i bezpieczeństwo jajek są gwarantowane, gdy są one obchodzone się z nimi ostrożnie. Wybór jajek z czystymi, nieuszkodzonymi skorupkami jest niezbędny, ponieważ pęknięcia umożliwiają przedostanie się niebezpiecznych bakterii, takich jak salmonella. Gdy jajko pęknie, należy wyrzucić wszystkie jajka, które mają dziwny kolor lub nieprzyjemny zapach. Aby uniknąć wilgoci i zanieczyszczenia, jajka należy przechowywać w lodówce w oryginalnym opakowaniu. Zaleca się czyszczenie jajek dopiero przed użyciem, ponieważ pomimo ich pozornego higienicznego charakteru, może to spowodować usunięcie warstwy ochronnej i ułatwić przedostawanie się bakterii.
Jajka są bezpieczne, gdy są dokładnie ugotowane. Jeśli jednak chcesz uzyskać miękkie żółtka, kupuj świeże jajka od renomowanych dostawców. W przepisach wymagających użycia surowych jaj, takich jak majonez, należy stosować jaja pasteryzowane, zwłaszcza w przypadku osób wrażliwych, takich jak kobiety w ciąży lub osoby z osłabionym układem odpornościowym. W podejmowaniu decyzji żywieniowych opartych na indywidualnych preferencjach i wymaganiach żywieniowych pomocna może być wiedza na temat różnych rodzajów jaj, takich jak jaja kacze, przepiórcze lub kurze. Po pierwsze, niekonsumpcyjne substytuty jaj. Istnieją dobre substytuty jaj, jeśli nie można ich spożywać z powodu alergii, schorzeń lub osobistych preferencji. W połączeniu z wodą nasiona chia tworzą żelowy substytut jajek, który dobrze sprawdza się w pieczeniu. Na każde potrzebne jajko należy połączyć jedną łyżkę nasion chia z 3 łyżkami wody. Alternatywnie, zamiast jajek w słodyczach można użyć puree z bananów, aby nadać im wilgotną konsystencję i wartość odżywczą. Inną opcją jest niesłodzone mus jabłkowe, które dobrze wiąże składniki i zatrzymuje wilgoć, dzięki czemu idealnie nadaje się do pieczenia. Zamiast jajek w posiłkach można używać innych źródeł białka, takich jak tofu lub rośliny strączkowe. Mimo że te substytuty dobrze sprawdzają się w przepisach, ważne jest, aby utrzymać zróżnicowaną, dobrze zbilansowaną dietę, która zaspokaja potrzeby żywieniowe. Niewielkie zmiany w diecie, takie jak spożywanie 2 jajek dziennie, mogą mieć duży wpływ na zdrowie emocjonalne, psychiczne i fizyczne. Jajka pomagają utrzymać zdrowy układ odpornościowy, zachować wzrok, poprawiają funkcjonowanie mózgu, pomagają kontrolować wagę i przedłużają życie. Dokonywanie świadomych, dobrze zbilansowanych wyborów żywieniowych może przyczynić się do stworzenia zdrowszej przyszłości, ponieważ istnieje wiele bezpiecznych technik przygotowywania potraw i substytutów dla osób, które unikają jajek. Niezależnie od tego, czy chcesz żyć dłużej, być bardziej skoncentrowanym, czy lepiej wyglądać, pamiętaj, że zmiana zaczyna się na talerzu.